Witam was wszystkich bardzo serdecznie i dzisiaj jesteśmy w wojnie. To jest taki trybik w Roblox. Chodź tu, chodź tu, Feniks.
No idę, idę.
O, jesteśmy tu z Feniksem, dawno go nie było na kanale, nie?
No ogólnie to tak, dawno w sumie mnie nie.
No jak coś to on mówi, nie? Tylko że przez telefon, bo coś mu się Discord zepsuł. I teraz by, próbujemy podbić, kurczę, bazę w Wietnamie i bardzo trudno nam to idzie. Jak coś, to podeślę wam ten trybik yy, w opisie filmu i będziecie mogli z nami tutaj sobie pograć, nie? Nawalaj, nawalaj, nawalaj! Ale damage'a dostał. Ło, coś wydupiło.
S?
Essa. Dobra, dobra, yy, Mikołaj, kryj się, kryj się. Łe, ej, co to było za takie uderzenie? Ła, ła, ła. Mało H P. I na łeb mu, na łeb mu. Dobra, wbijamy tam na bazę im.
E, poczekaj, tylko mi się zregeneruje.
Dobra. Je, e, I możemy jeszcze, no że jeszcze podbiliśmy, że przeszliśmy całą pierwszą wojnę i drugą. Ale jakby napiszecie w komentarzach, to możemy nagrać, jak będziecie chcieli. O, jakiś net, na Natural jest jakiś Naruto. W tym naj, naj, e, naj, najnowszym chyba. Dobra, na czołg!
No możemy iść.
Na chwilę, tylko musimy rozwalić czołg, no jak chcesz przejść. A ile kosztuje ta zbroja?
dwadzieścia pięć, a mam dwadzieścia dziewięć.
A ty gdzie jesteś w ogóle?
Obok ciebie.
I nawalasz w ogóle?
No, z bazuki.
No ale czemu nie weźmiesz pistoletu do broni?
Bo jest gorszy niż twój.
No ale weź inną broń, bo, ty, bo ja cały czas nawalam, a ty tylko co chwilę. Jak tam ci idzie? O! Ała! Kurde. O, to jest nasza baza. Kupimy jakiś upgrade, jak się będzie dało. Więc tak, dwadzieścia pięć kafli. A ile chociaż typowa bazuka? Jaką ty masz tą za jedenaście?
No, ona jest O P.
Ja zaraz kupuję chyba tą lepszą.
Dobra, kupiłem tą za jedenaście.
Ja jak zginę, to kupię tą lepszą i jeszcze chyba sobie mundur kupię.
O kurde, ale to robi dym.
No ja ci mówię, że to dym.
Dobra, no to idziemy rozwalić czołg i wbijamy im na bazę, nie?
No, normalnie. Tak o.
Ej, widzowie, nie wiem czemu, ale postaram się w dzień ogarnąć, czemu mamy taką słabszą grafikę, bo ogólnie mamy lepszą, nie? Mam lepszą i teraz coś się zrypała grafika.
Pomóż, mam całą armię tsunami.
Chyba ja mam. Okej, zabity. Mam, osłaniam cię, osłaniam cię.
Dobra.
O kurde! Dobra, zabiłem.
Ja sprawdzam, za ile jest następna bazuka.
O, jakiś typo, jakiś fryzio dołączył.
dwadzieścia dwa ka. Ej, co lepiej?
A Mikołaj, mamy wsparcie!
Lepszą, lepszą, lepszą bazukę sobie kupić? Czy kupić sobie ten?
Ale ty to słyszysz, mamy wsparcie.
No ja wiem, wezwałem specjalnie.
No i nice cox. Esklapik, jak to mówią.
Dobra, ja kupuję sobie bazukę tą lepszą.
Ała. No i teraz ty masz. Boom. Za dwa koła.
I jeszcze sobie kupuję to. Tutaj tak.
No i znów. Bang.
Jak ty zaraz zobaczysz, co ja mam, to chyba nie wiem, co zrobię.
No to chodź.
No idę.
Ała, co się tu dzieje? No gdzie jesteś?
Ja jestem na spawnie. E, shotgun, po, nie polecam shotguna na tą, na tą wojnę.
No wiem, no próbowałem już shotgun.
Ej, totalne wsparcie nadeszło. Mamy już cztery osoby na tym, na Wietnamie.
Ej, no to nice. Pewnie już tam ci już uzbierali na Wietnam. Ej, no to mamy już, kurde, tyle, że może moglibyśmy atakować. To chodź do mnie, bo rozwaliłem czołg.
No idę, idę, idę.
Ja już wchodzę im do bazy, nie? Bo rozwaliłem czołg.
No to jak ja ci zaraz tam wejdę z tym, z launcherem, to ci zaraz nie wiem.
Jakim launcherem? Co?
No jak sobie kupiłem to, to coś, tą wyrzutnię za dwadzieścia dwa tysiące.
Co?
No. To,
Ej, no to ty, ty chłopie, to ty zrobisz w masełko.
no to zabija te jednego typa na...
Wciśniesz ich jak, kurde, chleb na bułkę. E, rzec.
Chleb na...
<laughs> Jak samochód w miejsce parkingowe.
Chleb na...
Chleb na bułkę.
Kupa M X.
No patrz, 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 patrz. Pana to chłopie.
Ty też tak masz, że ja już od, tak, tak dużo strzelam, że mój palec już normalnie leży na tym przycisku i nie wiem, czemu to samo strzela. No nawalaj, nawalaj!
No nawalam.
Ja przeładowuję bazukę moją. Jesteś w mieście?
No, w środku. Za domem. Ej, ja mam pomysł. Chodź tyłem. Wtedy będzie łatwiej.
Ej, moje pierwsze wejście udane do tej wiochy. Ej, czaisz?
No, ja jestem już tyłem.
Zacząłem nagrywać.
Ja jestem już przy wejściu dosłownie. Patrz.
A jak coś widzowie, yy, dawno w ogóle nie wstawiam odcinków. Ja mam tonę odcinków z Minecrafta, tylko po prostu nie mam czasu na montaż, bo dużo nauki. To wstawię bez montażu też. Bo nie ma, nie mam czasu po prostu.
Mam loła, ja tu kampię. Widzę, że sobie radzisz.
No już nie. Osłaniaj, no we, be, bierz karabin już.
Ej, ja mam totalnego loła, ja mam tyle co ty.
No nie, masz więcej. A mógłbyś może chociaż granat rzucić? Ta, z noża będzie się bił.
Ale ja nie mam granatu, ja mam tylko bazukę.
Napisz do typów, żeby nam pomogli. Ja będę strzelała, a ty napisz do nich.
Ok, to ty strzelaj, ja piszę. Czekaj, bo ja nie... Czat.
Dobra, pozabijałem.
Wstałem. Wsparcie powinno za chwilę dojść.
Dobra. Czyli co, C- C B Radio pomogło.
Mhm.
Ja walę, nie trafiłem z bazuki.
Wchodzę do środka, a jednak nie. Odwrót.
Ile masz?
I mają takie mega, mega dobre shotguny, które biją po full H, znaczy po połowie H P.
O, mogę maczetę kupić. Eee! W końcu.
Ja to maczetę też dawno robię.
czterdzieści jeden tysięcy mam? Ej, że ja nie zauważyłem?
Co? Ty masz czterdzieści jeden, ja mam dwadzieścia.
Mam czterdzieści jeden i nie zauważyłem w ogóle.
Wbijamy do środka?
Nie. Zabijmy wszystkich tu wokół. Na razie.
Oni się respią cały czas nowi. Ja leżę. A jednak...
Dobra, lecz się, lecz się. Ja też się pohealuję. Przeładuję broń i wbijamy tam do środka. Przeładuj wszystko na maksa, rozumiesz? Bazuka, wszystko.
Bo jak ta, jak ta bazuka śmiesznie działa, no bo ona tak działa, że jak strzelę, to, ta, bro- to ten pocisk się odbija i leci w kosmos.
Patrzcie, jaki mam tasek fajny. Bam, bam.
Już, już sobie przeładuję, wiesz? Chodź, wbijamy. Oni się nami nie interesują. Ile ich tu jest?
Mm-mm. Co, wbiłeś? No to mogłeś powiedzieć.
No mówiłem. Ich tam jest miliard. Ile kasy? cztery tysiące za jednego hita z bazuki. Spokojnie, oni się nami nie interesują.
Ej, a co, co ty, co ty tam?
pięć tysięcy za hita z bazuki. Kurde.
Co to był za dźwięk takie uuu?
No bo umarłem.
A. O, mogę sobie kałacha kupić.
Właśnie ja idę sobie też, nie wiem, wziąłem coś.
Ej, ale się mega cieszę, w końcu nam się udaje tam dojść.
No. A ja myślę, że kupić sobie tego armorka za dwadzieścia pięć.
Miałeś już kończyć godzinę temu, pozdro. O nie. Zginąłem. Kurde. Ej, a Wietnam był pod koniec wojny? Jezu, gadamy już z cztery godziny, jak nie lepiej. A gdzie tam ci gracze z Wietnamu?
Nie wiem, nie wiem. Ej, yy, chyba snajpę biorę. No, snajpę biorę. Mam snajpę.
Ej, co kupić? Armor czy broń? Chyba armor. Ej, pa jak wyglądam kozacko.
Ta snajpa też jest w ogóle nie Będę już wiedział, co to w ogóle jest, bo tego się nie da określić.
Ale ty, ty zobacz, jak ja wyglądam.
Tommy Gun jest lepszy niż ta snajpa.
Zobacz, jak wyglądam.
Gdzie ty jesteś?
Za tobą.
Gdzie są w ogóle te wszystkie typy, co tu przyszły na to?
No, że jest jeden na spawnie. No, jeden na spawnie leży.
A drugi? I trzeci?
Nie wiem, nie wiem. Ciu, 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 ciu.
Dobra, wyciągam bazukę.
Ła. Kampię, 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 muszę się chilnąć.
Dobra, mamy wsparcie, idziemy we czwórkę.
Skąd wiesz?
Bo tam widziałem obok siebie tych dwóch typów. Dobra, ale
A ty idziesz po środku?
No, na środku jestem.
To co, ty chcesz się zabić?
No ja nie, oni chcą się zabić.
To pomyśl o sobie, a nie o nich.
Ja pójdę od lewej, ty od prawej. Jest dużo lepsze.
Cichutko, Iluś.
Ale że na odcinku?
Myj się i spamy. Masz pięć minut.
Tu, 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 tu. Ale ciężko.
Dobra, prawa strona jest dużo lepsza. Ja mam w ogóle jeszcze podstawową kosę.
No ja po... Dobra, ja już będę kończył, Miko.
A ty dalej od... nagrywasz ten odcinek, czy nie?
Tak, nagrywam.
Wrzucisz go?
No już będziemy kończyć.
Bo będziesz musiał to trochę pomontować jednak.
Czemu?
E, Brat ci zapłakał, ja teraz mówię.
A... Ale nikt mi tu nie zapłakał.
Brat ci wszedł do pokoju.
No i co, że wszedł?
No nie wiem, na odcinku, ale okej, dobra, jak chcesz. E, ale tą końcówkę nie wiem. Mógłbyś...
No to chodź. Chodź się pożegnać.
Gdzie ty jesteś?
No na spawnie siedzę, chodź.
Aha, no to ja jestem w bazie tych Wietnamów.
O Boże. Tak, kończyłbym w bazie Wietnamów, tak.
Dobra, idę na spawn. Jestem już.
Okej. Więc, no, patrzcie tam. A więc, dzięki za oglądanko, trzymanko, papa, pff, trzymanko. Ciao. Dawaj, strzelamy w powietrze. Na, do widzenia. Co ty zrobiłeś?
No zobacz, co się ze mną dzieje, jak strzelam w powietrze. Idę przetestować twój nowy młotek.
Ej, strzelę w powietrze z bazuki, na dobry efekt końcowy. Naładuj się, bazuka. O, dobra. Ciao.